Dzień dobry. Dzisiaj rozwiązywanie zadań z rozpuszczalności. Zakładam, że wiesz, czym jest rozpuszczalność i umiesz analizować krzywe rozpuszczalności. Jeżeli tak nie jest, to zapraszam Cię do obejrzenia filmu, który nagrałam na ten temat, a którego link dodam w opisie, jak i na końcu tego filmu. Przypominam, że dla rozpuszczalności ważna jest rodzaj substancji, rodzaj rozpuszczalnika, w tym przypadku mamy wodę, temperatura, w jakiej proces się prowadzi. No to sprawdźmy. Przeanalizujmy krzywą rozpuszczalności chlorku potasu. Jest tutaj. Ile mogę maksymalnie gramów tego chlorku rozpuścić w 100 gramach wody w temperaturze 20 stopni? Zaznaczyłam już tutaj i wyszło mi 32 gramy. Skoro w 100 gramach wody mogę rozpuścić 32 gramy tego chlorku, to otrzymam roztwór nasycony, czyli maksymalna liczba gramów przy nasyconym w tej temperaturze to 32 gramy. Jeżeli jest tych gramów mniej niż 32, to otrzymujemy roztwór nienasycony. I znajomość tych pojęć, nasycony roztwór, nienasycony, jest bardzo ważna przy rozwiązywaniu tych zadań. Pierwsze zadanie. W wyniku dodania 50 gram tej soli do 100 gram wody, no to nasze dane. Masa substancji to 50 gramów, masa rozpuszczalnika to 100 gramów wody. Mamy podaną jeszcze temperaturę, otrzymano roztwór. Ustal, czy roztwór jest nasycony, czy nienasycony. Jeżeli pojawia nam się w zadaniu słowo roztwór nasycony, to znaczy, że musisz skorzystać z krzywych rozpuszczalności. Znajdujemy zatem naszą sól, znajdujemy jej krzywą, ona jest tutaj, i odczytujemy, ile w 40 stopniach należy użyć gramów substancji, aby otrzymać roztwór nasycony. Zobaczmy, 40 gramów, zrzućmy to i na drugą oś. Zatem, żeby mieć roztwór nasycony w temperaturze 40 stopni, to muszę mieć 62 gramy w 100 gramach wody. W temperaturze oczywiście 40 stopni. A ja mam tych gramów 50. 50 gramów w 100 gramach. Zatem jestem poniżej, czyli wszystko, co znajduje się poniżej krzywej, To roztwór nienasycony. Zatem nasz roztwór jest nienasycony, ponieważ masa rozpuszczonej soli jest mniejsza niż masa wynikająca z krzywej rozpuszczalności. Zadanie drugie. Do 100 gramów wody o temperaturze 30 dodano sól kuchenną, otrzymując roztwór nasycony. Skoro pojawia mi się roztwór nasycony, to wiadomo, że będę musiała użyć krzywych rozpuszczalności. Zatem mam sól kuchenną, czyli NaCl, temperaturę 30 i 100 gram wody. Zatem odczytuję z krzywej rozpuszczalności, ile w 30 stopniach, czyli dochodzę, rzucam i okazuje się 36 gramów soli kuchennej. Następna część zadania, ile gramów soli kuchennej należy dodać do tego roztworu, który powstał, aby on pozostał nadal nasycony, czyli znowu używam tablicy, jeżeli podniosę jego temperaturę do 70. Zatem odczytajmy, ile trzeba mieć gramów soli kuchennej w temperaturze 70, aby otrzymać roztwór nasycony. Odczytuję 38 gramów. Czyli po podgrzaniu do temperatury 70 stopni, żeby roztwór nasycony pozostał, to muszę mieć w nim 38 gramów. W naszym pierwotnym roztworze miałam 36. Zatem muszę do naszego roztworu pierwszego, w którym było 36 gramów, dodać 2 gramy soli, aby po podniesieniu temperatury do 70 nadal roztwór pozostał nasycony. Następne zadanie. Oblicz, ile gramów azotanu 5 sodu. Azotan 5 sodu ma następujący wzór chemiczny. Można maksymalnie rozpuścić. I moi drodzy, maksymalnie rozpuścić to oznacza, że stworzyć roztwór nasycony. A skoro stworzyć roztwór nasycony, to znaczy, że trzeba użyć tabeli rozpuszczalności. W 250 gramów wody w temperaturze 30 stopni. Zatem odczytajmy z krzywej rozpuszczalności, ile można tej naszej soli rozpuścić maksymalnie.
Można jej rozpuścić 95 gramów. 95 gramów, czyli tyle wychodzi jej rozpuszczalność w 30 stopniach Celsjusza. Zatem, co to oznacza ta rozpuszczalność? Oznacza to, że w 100 gramach wody mogę maksymalnie rozpuścić 95 gramów tej soli. W takim razie to jest to, co odczytałam. To jest mój przepis. Natomiast mnie pytają, jak ja będę miała 250 gramów wody, to ile będę musiała rozpuścić? Czyli proporcjonalnie. 250 gramów wody podpisuję pod wodą. Jeżeli w 100 gramach wody mogę rozpuścić 95 gramów soli, to w 250 gramach wody mogę rozpuścić x gramów soli. Rozwyczajną rozwiązuję proporcje. Zatem przypominam, jak się to robi. Na krzyż, to co stoi na krzyż z x jest w mianowniku. To co stoi na krzyż drugi jest w liczniku i po rozwiązaniu wychodzi tutaj 237,5 grama. Czyli ten typ zadań to jest zadania porównawcze do tego, co wiem. A ja wiem, ile wynosi rozpuszczalność. Interpretując tą rozpuszczalność, wiem, że w 100 gramach wody mogę rozpuścić dla tego przypadku w tej temperaturze 95 gramów soli. Zatem proporcjonalnie więcej mogę rozpuścić w 250 gramach wody. Następne zadanie. W tym zadaniu mamy obliczyć rozpuszczalność jakiejś substancji. Jeżeli masz obliczyć rozpuszczalność jakiejś substancji, to nie wolno ci skorzystać z tabeli z krzywych rozpuszczalności. Zobaczmy, jakie mamy podane dane. Mamy obliczyć rozpuszczalność chlorku potasu, czyli to jest sól o takim wzorze, w temperaturze 60, zapiszmy to, więc szukane Jest rozpuszczalność chlorku potasu w temperaturze 60 stopni. Tego nie wiem. Ale powiedziano nam, że w 500 gramach wody można maksymalnie, czyli uwaga, nasycony roztwór nam powstanie, rozpuścić 225 gramów wody. Czyli dano nam podpowiedź. Zapiszmy to. W 500 gramach wody można maksymalnie rozpuścić 225 gramów tej soli. Zastanówmy się, czego szukamy. Szukamy rozpuszczalności. A czym jest rozpuszczalność? Ile gramów tej soli mogę rozpuścić w 100 gramach wody? No to w takim razie szukam w naszej linii pewnika tego samego i podpisuję 100 gram wody w tym miejscu. Następnie tu mam gramy soli, a ja mam szukaną, którą też podpisuję. X gramów soli. Utworzyła nam się proporcja. Obliczamy proporcję. Przypominam, to co na przekątnej x jest w mianowniku. Dwie przekątne to licznik. I po obliczeniu wyszło tutaj 45 gramów soli. Kolejne zadanie. Ile gramów, czyli x, soli rozpuszczonej, nie mamy podane jakiej, znajduje się w 220 gramach nasyconego roztworu? Jak pojawia nam się nasycony, to wiem, że będę mogła skorzystać z rozpuszczalności, czyli z krzywych rozpuszczalności. Zapiszmy dane i szukane. Na razie mamy szukane. Gramy substancji rozpuszczonej, czyli masa substancji rozpuszczonej jest nieznana. Ale znamy masę roztworu, w jakiej się znajduje, czyli masa całego roztworu to 220 gramów.
W dalszej części zadania, jeżeli rozpuszczalność tej soli w tej temperaturze wynosi 40 gramów. Nie będziemy w stanie skorzystać z krzywych rozpuszczalności, bo nie mamy podanej, jaka to sól i nie mamy podanej temperatury. Ale tutaj podano nam rozpuszczalność. Rozpuszczalność tej soli wynosi w jakiejś temperaturze dla tego zadania 40 gramów. Co to oznacza? W 100 gramach wody mogę rozpuścić maksymalnie 40 gramów soli. W tym zadaniu nie mam jednak rozpuszczalnika i jego masy, ale mam masę roztworu. Wiem, że woda i sól dają nam łącznie roztwór. Zatem z naszej danej rozpuszczalności mogę obliczyć, że 100 gram wody i 40 gram soli da mi roztworu 140 gramów. No i teraz właściwie to proporcja. Jeżeli w 140 gramach odczytuję to wszystko z danej, jaka jest rozpuszczalność, znajduje się 40 gramów soli, to w naszych szukanych 220 gramach roztworu znajduje się x gramów soli. Mamy zwyczajną proporcję. X równa się po przekątnej, czyli 140 gramów na dole, w liczniku druga przekątna 220 razy 40 i to się równa 62,86 grama. Kolejne zadanie. Ile gramów soli kuchennej i ile gramów wody należy użyć? Czyli w szukanych będę miała masę substancji rozpuszczonej oraz masę rozpuszczalnika, czyli wody. Wiem o naszym roztworze, że otrzymany roztwór ma mieć masę 225 gramów oraz że ma być nasycony. Od razu wiemy, że będę używać rozpuszczalności lub krzywych i podana jest temperatura, w jakiej ma być rozpuszczony. No to zacznijmy. Odczytajmy na początek sól kuchenną, czyli chlorek sodu NaCl, ile wynosi jego rozpuszczalność w temperaturze 80 stopni. Zatem odczytajmy. Rozpuszczalność wynosi 39 gramów. I to jest dana, którą mogę zinterpretować. Co to oznacza? W 100 gramach wody mogę rozpuścić maksymalnie 39 gramów tej soli, abym otrzymała roztwór nasycony. Przeczytajmy jeszcze raz. Ile gramów soli należy użyć, aby otrzymać roztworu 225? Czyli ja wiem, że ja mam 225 roztworu. A ile roztworu będę miała, jeżeli w 100 gramach rozpuszczę 39 soli? 139 gramów. W takim razie popatrzmy, tworzy nam się proporcja. Jeżeli w 139 gramach roztworu zawartych mam 39 gramów soli, no to odpowiednio w 225 gramach mam zawarte x. Napiszmy tą proporcję. Jeżeli w 139 gramach roztworu znajduje się 39 gramów soli, to w 225 gramach roztworu znajduje się x gramów soli. Czyli zawsze to są proporcje. Porównujemy do tego, co wiem, a wiem, jaka jest rozpuszczalność. No i wyliczamy x. To, co po przekątnej x jest w mianowniku, to, co jest przekątną, jest w iloczynie w liczniku.
I wychodzi nam, że jest to 63,13 grama. Czyli w 225 gramach roztworu znajduje się 63,13 grama soli. Skoro roztworu ma być 225 gramów, no to od 225 gramów, kiedy odejmiemy naszą sól, otrzymamy 161,87 grama wody. Kolejne zadanie to modyfikacja zadania drugiego z tego filmu. To było identyczne zadanie, było tutaj jedynie 100 gram wody. I przez to robiło się zadanie dosyć proste, ponieważ wystarczyło rozpuszczalność odczytać z krzywych rozpuszczalności. Tutaj wody mamy więcej, proporcjonalnie zatem należy ją przeliczyć. Zacznijmy. Do 120 gramów wody o temperaturze 30 stopni dodano sól kuchenną. Sól kuchenna to związek o takim wzorze. Otrzymując roztwór nasycony, czyli ja już wiem, że będę korzystała z danych krzywych rozpuszczalności. Ile gramów soli kuchennej należy dodać do tego roztworu, aby pozostał nasycony po podniesieniu temperatury do 70 stopni? Czyli pojawiają nam się dwie temperatury. Roztwór jest nasycony w temperaturze pierwszej 30 stopni, a potem następuje podniesienie temperatury i należy dodać ileś soli, żeby on dalej pozostał. Zawsze rozwiązujcie to zadanie dwuetapowo. Najpierw dowiedzmy się o roztworze pierwszym. Wiemy, że mamy temperaturę 30 stopni i że był on nasycony. Rozpuszczalność soli kuchennej w temperaturze 30 stopni wynosi 36 gramów. Zinterpretujmy tą daną. Rozpuszczalność, czyli maksymalna liczba gramów substancji, jaką mogę rozpuścić w 100 gramach. Czyli ile gramów substancji? 36. Czyli w 100 gramach wody mogę rozpuścić 36 gramów tej soli. Zatem, mając 120 gramów wody, mogę rozpuścić proporcjonalnie więcej. Zatem zobaczmy. W 120 gramach wody rozpuścić mogę proporcjonalnie więcej, czyli x. Otrzymałam proporcję, którą teraz rozwiązuję.
Naprzeciwko x w mianowniku, druga przekątna iloczyn w liczniku. Okazuje się, że po wyliczeniu wychodzi 43,2 grama. Czyli tyle my mamy w pierwszym roztworze. On jest nasycony i w 120 gramach zawiera tyle soli. Druga część zadania polega na podgrzaniu do 70 stopni naszego roztworu, więc on się robi nienasycony, ponieważ w 70 stopniach, zobaczmy, naszej soli kuchennej to powinniśmy mieć 39 gramów. Z rozpuszczalności wiem, że na 100 gramów wody. W takim razie muszę dopasować proporcjonalnie, ile będzie na 120 gramów wody naszej soli. Zapiszmy proporcje zatem. Jeżeli w 100 gramach wody mogę maksymalnie rozpuścić 39 gramów tej soli, to w 120 gramach wody mogę rozpuścić x gramów soli. Rozwiązuję proporcje. Wiemy już, jak to robić. Druga przekątna w liczniku. I okazuje się, że tu będziemy mieli 46,8 grama soli. Czyli nasz drugi roztwór powinien, żeby pozostać nasycony, zawierać 46 gramów soli. Pytanie w naszym zadaniu brzmiało, ile gramów soli należy dosypać, dodać, aby pozostał on nadal nasycony. Skoro obliczyliśmy, ile powinno być naszej soli w temperaturze 70 stopni, obliczyliśmy również, ile powinno być soli, żeby był roztwór nasycony w temperaturze 30 stopni. Wystarczy dwie wielkości od siebie odjąć, czyli 46,8, czyli tyle, ile będzie w 70 stopniach, Odjąć tyle, ile będzie w 30 stopniach, czyli 43,2 i okazuje się, że to różnica 3,6 grama soli. Czyli należy do naszego roztworu pierwszego, aby roztwór drugi otrzymać w temperaturze wyższej, dodać 3,6 grama soli. No i wszystko jasne, jak sądzę. Dziękuję za uwagę. Proszę o lajki, jeżeli się podobało, o pytania w komentarzach, jeżeli je macie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.